Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Złodziej Decków. Pod ostatnim odcinkiem, który był kilka dni temu, daliście jednoznacznie mi do zrozumienia, że tęskniliście za tą serią i że Wam się podoba. 44 tysiące wyświetleń oraz 2015 lajków i 44 w dół. Szanuję Waszą decyzję, szanuję Wasz wybór i to, że pokazujecie mi, w którą stronę iść. Dziękuję za każdą ocenę i komentarz pod tym filmem. Dobra, ale lecimy z odcinkiem Złodziej Decków. Dzisiaj będę kradł deck Polaków, czyli będę losował. Nie jestem na liście polskiej lokalizacji, tylko na angielskiej lokalizacji, z uwagi, że mieszkam właśnie w Anglii. Nie mam polskiej ligi osób, listy, więc wylosuję sobie dzisiaj najpierw polski klan z 1 z top 200. Losujemy 179 klan polski. I z tego klanu wylosuję sobie jedną osobę i przetestuję jej deck na arenie. Żeby było coś fajnego. 179 Polskie Gobliny. Pozdrawiam klan Polskie Gobliny. Jest was 45, więc odpalamy generator liczb. 45 i losujemy osobę. Szósta osoba, już generator wyłączam. Szósta osoba GR4B4RZ. Zobaczymy, co masz za deck. Oby coś fajnego. Z lawą, ojejku. Wiecie dobrze, że ja nie lubię lawy. Nie lubię nią grać. Dobra, miejmy nadzieję, że ten deck się jakoś sprawdzi. Dobra. Skopiujmy go sobie. I zobaczmy. Tombstone'a mam na bardzo niskim poziomie. Minionki mam na niskim poziomie. Loga mogę zrobić na trzeci poziom, ale też nie posiadam golda. Dobra. Lawą. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Miejmy nadzieję, że będzie fajny ten deck. Nie lubię lawą grać, dobra. Ale przetestujemy sobie lawę. <laughs> Postawię Tombstone'a. Ja przeważnie jak ktoś stawia Tombstone'a, to się spodziewam golema albo lawy. Ale widzę, że tu kolega już zaczyna lawą grać. Będzie miał minera? Ma minera. Już tutaj minera męczymy. No ale nas tutaj wyzapował. Powiedzmy, że jakoś nam się udało to przetrwać, to pierwsze.
Dobrze, kolego, ja mam princeskę. Dobrze, on tu mnie strzałkami zdjął. Ło. Horda, ruszaj. Horda, ruszaj. Horda do ataku. Tam parę pójdzie, tam ich minionki, dobra. Ła. Mogło być lepiej, ale tymi strzałkami ta princeska z minionkami za blisko była. Dobra, ale teraz wie, co ja mam. Zrobimy tak. Tombstonek. On będzie minerem znowu grał i znowu mnie wyzeruje. Nie, tym razem zagrał inaczej. Barbarzyńcami zagrał. Tu mnie zapował, dobrze, ale tu się wybronimy jakoś. Miner poszedł. No i tu się teraz nie wybronię. Teraz się nie wybronię, tu już... No nie mam, nie mam, nie, nie mam, nie mam ten... Ja nie umiem lawą grać, nie umiem. Nie jestem nauczony lawą. Dobra, hordę muszę tutaj walnąć niestety. No strzałki zaraz walnie, nie? Inferno Dragon, dojdź tam, dojdź tam, Dragon. No i niech złapie wieżę. Nie złapie. Draństwo nie złapało wieży. Aaaa. No mówię, ja nie umiem grać połączeniem lawą. Jeszcze ja miał strzałki. To tutaj wszystko kontrolował. Dobra, no ale spróbujemy dalej. No, złodziej deków to złodziej deków. Gramy dalej. Lawa to nie moja liga. Ale spróbujemy dalej. Ma Gianta. Ciekawe, co tam jeszcze ma. Tombstone'a sobie postawię. 3 muszkieterki jeszcze ma Francuz. I pewnie ma strzałki.
Let's go. Gotcha.
No i jeszcze heala. Co za skubaniec.
Skubany jeszcze heala i na rage'u poszedł. Ja sobie ten deck skopiuję. Ja sobie ten deck skopiuję. No to było dobre. Lawa to nie moja liga. Uda mi się hordę postawić? Jeszcze. Miejmy nadzieję, że uda się hordę postawić. Bo muszkieterki wystawił. Dobra, tutaj szybko męczcie tego Gianta. Czy tego Ice Wizarda się... Skubany się wybronił. Aj, Walkiria. Znowu na rage'u. No, skubaniec dobry ma deck. Jeszcze na healu jedzie. Znowu, na tym healu jedzie skubany. Dobry deck. Dobra, na tym złodzieju mi to nie wyszło, ja po prostu mówię, Lava Hound to nie jest moja liga, nie umiem grać tym deckiem, ale skopiuję sobie ten deck i nagram następnego złodzieja decków. No dobra, ale tak wam przedstawię właśnie ten deck wygląda. Ja naprawdę lawą nie potrafię grać, sobie tutaj skomponować <laughs> komba, no. Trzeba umieć, no tutaj wiadomo, że wszystko jest do rozwalenia na szybko. Ma się strzałki, to wszystko to z tych trzech, princeska, wszystko pada. Inferno Dragonem jest naprawdę ciężko się nauczyć też grać, bo to jak załapie, można go łatwo rozproszyć. No Lava Hound leci na budynek, ale tak widzieliście, muszkieterki są mogą to wszystko rozwalić. Dobra, ale ja sobie skopiuję ten deck, którym właśnie tutaj kolega grał, zaraz zobaczmy.
No, dosyć, dosyć ciekawy ten deck wygląda. Ja sobie go skopiuję i sobie go przetestuję. W końcu będę miał okazję przetestować sobie heala. Ciekawe, czy się ten deck sprawdzi. Ale to się przekonacie w następnym złodzieju deków. Następny złodziej deków będzie z tego deku. Zobaczymy, jak tym deckiem się pogra. Dzisiaj rano sobie pogrywałem trzema muszkieterkami. Właśnie szukałem deku. Dajcie ciekawie, tylko że tam miał muszkieterki na 10 poziomie, ja mam na 9. Walkirię sobie na 9 zrobię, żeby przed nagraniem. Dobra, ale to by było tyle ze złodzieja deków. Nie wyszło po prostu złodziej deków. Lawa, to mówię, nie moja liga, nie umiem grać lawą, nie lubię lawy, ale szanuję graczy, którzy nią grają i podziwiam. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję, że byliście. W tym odcinku nie pykło niestety. Czasem tak bywa. To jest tylko gra, pamiętajcie, gramy dla zabawy. Dobra, trzymajcie się, na razie.